Obchodzimy dziś uroczystość Chrystusa Króla. Ewangelia, którą daje nam Kościół do rozważania, to dialog Piłata z Jezusem w trakcie procesu. Poncjusz Piłat zadaje skazanemu Chrystusowi pytanie, które może zaważyć o jego losie. Czy ty jesteś królem? Sam Jezus nie odpowiada od razu na to. W pewien sposób sprawdza intencje Piłata. Jednak dla nas samych najważniejsza jest odpowiedź Jezusa, w której mówi, że królestwo moje nie jest z tego świata. To zdanie wypowiedziane przez Zbawiciela wskazuje kierunek naszego życia, ten kierunek, w który każdy z nas powinien patrzeć. Dlatego Bóg od samego początku stawia człowieka jako króla na ziemi. Najlepszym przykładem jest Księga Rodzaju, gdzie Stwórca powiedział do człowieka, aby uczynił sobie ziemię poddaną. Chrystus Król, ten, który kocha, to właśnie On prawdziwie troszczy się o każdego człowieka. Kiedy Zbawiciel wygłasza kazanie na górze, mówi o ośmiu błogosławieństwach, z czego cztery z nich dają obietnicę królowania człowiekowi. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowania dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Ci, którzy wprowadzają pokój, będą nazwani synami Bożymi. Nie chodzi tutaj rzecz jasna o to, że teraz każdy człowiek stanie się Bogiem, ale będzie miał szczególny udział w Królestwie Niebieskim. Jezus, stając się człowiekiem, sam wziął udział w tej wielkiej godności królowania, jaką obdarzył człowieka, stwarzając go. Każdy z nas musi zadać sobie pytanie, czy Jezus króluje w świątyni mojego serca? Co we mnie rządzi? Miłość czy nienawiść? Prawda czy kłamstwo? Szczerość czy fałsz? Radość czy smutek? Co nie pozwala mi uznać Jego panowania? Czy to nie jest strach przed prawdziwą miłością? Nauczyliśmy się więcej brać niż dawać, dopominać się niż prosić. Żyjemy w przekonaniu, że nie ma nic za darmo, że wszystko ma swoją cenę. A jednak miłość Chrystusa jest bezinteresowna, szczera.
Czy taka miłość nie jest wystarczającym powodem, aby pozwolić Jezusowi królować w świątyni naszych serc? Czy chcemy, by nasze decyzje były zgodne z Jego decyzjami? Pozwólmy Chrystusowi na działanie, na działanie w nas Jego miłości, sprawiedliwości i bliskości. Jak pisze święty Augustyn, dwie miłości powołały dwa państwa. Miłość własna, posunięta aż do pogardy Boga, powołała państwo ziemskie. Miłość Boga, posunięta aż do pogardzenia samym sobą, powołała państwo niebieskie. Dlatego niezależnie kim jesteśmy, jaki inwentarz naszego życia niesiemy, jak bardzo byliśmy zranieni, jak bardzo czujemy się samotni, nie bójmy się zaprosić Jezusa do naszego życia. On ma twarz każdego z nas. Zasiadł na tronie krzyża za nasze grzechy. Jesteśmy w stanie dać Mu tron naszego serca?